Twoje karty na miłość na najbliższy czas. Zadaj sobie pytanie, co będzie dalej z Twoim związkiem, z Twoją relacją. Zadaj sobie to pytanie. Mamy trzy kamienie: ametyst, kawałek jadidu i piękny kryształ górski. Jeżeli wybrałeś ametyst, cudowny związek, cudowna energia, cudowny przepływ. Jeżeli wybrałeś jadid, możesz tutaj, musisz coś zmienić. Może być jakaś strata, może być jakiś trudny czas. Możesz doświadczyć takiej trudnej energii. Jeżeli wybrałeś kryształ górski, musisz kierować się mądrością. Tutaj pójdziesz dalej, związek będzie wzrastał albo się rozpadnie. To zależy od Twojej mądrości. Góra nad Tobą czuwa i da Ci niesamowite możliwości. Pozdrawiam Was serdecznie.